Zabójstwo w Gołębniku w Rembertowie rzeczywiście było bardzo nietypowe i bardzo specyficzne. Można się tutaj doszukiwać różnej symboliki. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to rzeczywiście miejsce dokonania tego zabójstwa, czyli gołębnik. Nie jest tajemnicą, że gołębie to wielka życiowa pasja dziada, który był w nich wręcz zakochany, więc pokazanie mu, że jego żołnierze giną w takim miejscu, było rzeczywiście symboliczne.
To jest jedna z tych takich tajemniczych spraw, jeśli chodzi o, o porachunki grup przestępczych. Miejsce, czyli gołębnik, wskazywałby, że ewidentnie, że ktoś chciał bardzo mocno dopiec dziadowi, zlikwidował jednego z jego ważniejszych ludzi, niejakiego Szuma, drugiego mniej ważnego, no i niestety znalazła się tam przypadkowa ofiara. Przez wiele lat, bo jak, jak próbowano rozwikłać, e, policja próbowała wracać do sprawy tych porachunkowych zabójstw z lat dziewięćdziesiątych, to się pojawiały różne teorie. Jedna mówiła, że to, że za zamachem w Gołębniku e, stała właśnie grupa Mariana K. Sami wołomińscy gangsterzy się śmiali, my z tym nic nie mamy wspólnego. Z drugiej strony mówiło się, że to Pruszków zrobił, ale to było zbyt oczywiste. Nie wiem, półświadek jest taki, że wcale bym się nie zdziwił, jakby to zrobił nawet ktoś od dziada, po to tylko, że, bo chciał swoje własne prywatne porachunki załatwić.